Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was a, nie w grze i nie w serii o tym samym tytule, a w unboxingu paczek od widzów, co nie zdarza się często, co zresztą jest dobrze, bo nie lubię chodzić na pocztę, aha! <laughs> Żeby nie było, dostałem dwie, jednej się spodziewałem, o drugiej wiedziałem, że ma być, ale nie spodziewałem się, że przyjdzie tak szybko, więc z tego co wiem, jedna jest od Stevie'ego, którego możecie zobaczyć, czy właściwie usłyszeć na serii Castle Crashers wraz z Revis i z Loro, a druga, ta większa, której nie mam pojęcia co jest i z tego co rozumiem to ma być gift dla mnie w okolicy urodzin, więc jestem, jestem ten. Um, to jest od Gadi. Jeżeli nic nie pokręciłem. Dogrywam tu jeszcze jedną rzecz. Gadi ma swoje konto na Instagramie, które znajdziecie na dole w przypiętym komentarzu, więc polecam, a znajdziecie na tym koncie instagramowym takie cudne rzeczy, jakie za moment zobaczycie, więc serdecznie zapraszam. I jest mi niezmiernie miło i jest mi tak głupio, że aż się troszkę cykam to otwierać. No ale dobra, lecimy. Może najpierw to, o czym wiem, co tam jest, bo będzie mniejsza wtopa i mniejsza skucha, jeżeli by jakby, jakby co. One tak ładnie wyglądają zamknięte. Czy ja mogę je sobie zachować na pamiątkę od tak? Dobra, to chyba najłatwiej będzie rozciąć tutaj. Nie wiem, czy widać, jak profesjonalnie zamazałem. A jest pełna profeska na dwie kamery. Lecę, tu się wmontuję. Otworzyłem w ogóle biały ten plik tekstowy, czysty, cały, żeby mnie doświetlały monitory. Lepiej niż normalnie, ale zobaczymy. Zaraz, zaraz zobaczymy. A nie, to się, to się da tak. Nie muszę nic ciąć, nie muszę nic niszczyć. Po, nie muszę nic niszczyć, powiedział Wizu, rwąc kopertę. A, o, Makoto Shinkai. Twoje imię. Tu też pokażę, ale tu, głównie tu. To jest um, ta książka, na bazie której jest film. Z każdej strony słyszę, że powinienem to przeczytać i się tym zapoznać. I już mam długą kolejkę ludzi, którzy chcą sięgnąć po przeczytanie tego w momencie, kiedy ja skończę. Więc żeby nie było, chyba muszę przyspieszyć swoje czytanie, żeby zdążyć to przeczytać nim, nim ktoś będzie próbował to przejąć. Więc plan jest taki, że jak tylko skończę to, co mam czytać, teraz zacząłem, przechodzę do tego. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Dziękuję bardzo, niezwykle mi miło. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, coś wymyślę, w jakiś sposób ja się odwdzięczę. Ja to, jak, ja to jakoś rozegram. I teraz to paczka od Gadi. Um, jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło, tylko nie wiem jak to ukryć. Kurczę, super zapakowane, tak wiecie. Mm, halka by tu trzeba, żeby to. Spróbujmy, spróbujmy to gdzieś tu. Miau, miau. <laughs> Góra, okej. Jest, jest napisane, jest.
To jest pięknie napisane, że to jest góra i jest informacja, gdzie ciąć. Dobra, spróbujmy to rozciąć, tylko, tylko tak, żeby to naciąć, ale żeby przypadkiem nie ciachnąć czegoś, co może być w środku. Bo zawsze mam jakieś takie stany lękowe, szczególnie jak mi przychodzą jakieś takie większe paczki, które są wypchane różnymi dobro-, dobrociami, że tak to nazwę. To jest to ryzyko, że ja, ja, ja tu walcząc z tym wezmę i natnę i rozetnę wszystko, czego nie powinienem rozcinać i nie powinienem ruszać i o, katanę mogłem wziąć! Katanę do tego mogłem zabrać, tylko że ona jest tępa. Katana jest tępa jak mój dowcip, więc wiecie. Ten scyzoryk to w ogóle jest taki bajer, moment, czy go tutaj dobrze widać, gdzieś tutaj spróbujmy. Ten scyzoryk jest tutaj taki bajer, bo tu jest pendrive w nim, który przestał działać, bo go wziąłem i zalałem. Ale zasadniczo był fajny. Tak, mówisz, Grażyn, że otwieranie paczki to jest praca zespołowa, tak? Mam ci nie uciąć ogonka przy okazji, żeby nie było, że ci przyciąłem ogonek. Grażyn, podwyższasz poziom trudności, wiesz, bo jak ja ci ciachnę w nosa, ja wiem, że ty masz pazur, żeby mi oddać, ale ja bym wolał, żebyś nie musiała mi oddawać, kocie, wiesz? Okej, chyba, chyba nam się udało. Mam nadzieję, że ostro się... Wow! Czy wy, czy wy wiecie, co to jest? Uwaga, ciężko się otwiera, ale warto. Ja wciąż tego nie otworzyłem w grze. <laughs> To jest, to jest prezent dla Grażynki, tak, tak. Kitku się tu zmieści? Tak, tak, bezpiecznie jest, możesz usiąść, możesz usiąść. Gadi, najlepszy gift ever. Całego kota zmieściliśmy w tym pudełku. Idealne, wręcz zasadniczo rozmiarówka jest pod Grażynkę. A przesuńmy, zanim dojdziemy do samego gifta, to Grażyn tutaj zarządziła, bo to jest... Ha, kota. Kota, ale mogę czekać. Nie, nie, tego nie ruszamy. To jest, to jest awesome, o tym zaraz powiemy więcej. Jak tylko rozgryzę o co kaman. Mogę cię zdjąć? Mogę cię stąd zabrać? Ja cię przystawię na drugi stolik, dobra? Nie będziesz wtedy w centrum uwagi, ale będziesz miała cały kartonik dla siebie. Nie będziemy musieli nic kombinować więcej, kocie. To jest to awesome! Jeżeli nie wiecie, tak wyglądają urodzinowe torciki w Genshin Impact, które dostajecie w dniu urodzin, jeżeli podaliście oczywiście datę swoich urodzin wtedy, kiedy je macie. Ja dziesiątego kwietnia dostałem takie coś do plecaka, znaczy na maila i y, po odebraniu trafia to do plecaka i jeszcze tego nie otworzyłem. Z tego, co mi pisaliście, to dostaje się wtedy właśnie te półksiężyce, czyli po otworzeniu sześćdziesiąt y, reziny. Więc będę to musiał zrobić może na jakimś najbliższym live'u w niedalekiej przyszłości, żeby nie było. Jeżeli chodzi o to, to była karteczka. Uwaga, ciężko się otwiera, ale warto. X i uśmieszek. Grażyn, to ci pęknie i wybuchnie. I przestraszymy się oboje.
Wow! Wizu, po pierwsze, wszystkiego najlepszego, po drugie, zdrowia, szczęścia i radości. Niech pięciogwiazdkowe role ci sprzyjają i nie zamartwiają. Cieszę się, że jesteś i dla nas tworzysz, więc i ja stworzyłam coś dla ciebie. To podkładka pod kubek z wizją Fiszelki, żeby już zawsze poranna kawa smakowała wyśmienicie, żeby było zabawniej, akurat mam kawę przy sobie, więc o, do jednej, do drugiej kamery. Awesome! Wow! Ej, ja nie wiem, czy ja mogę na tym postawić kawę. Serio, bo to jest... To jest drewno. Nie jestem pewien jakie, bo nie jestem w temacie, ale może jakaś brzoza czy coś. Bo tak patrząc, że jest białe z ciemniejszymi elementami, to mogłaby być brzoza, ale ja się nie znam. Ale to jest awesome! Jeszcze ten pojemniczek w środku taki, wiecie, że żeby mięciutko było, żeby można było na tym położyć, takie a. To jest genialne! To jest cudowne! Cieszę się bardzo, dziękuję, głupio mi jest. O. Grażyn, chodź tu zobaczyć. A, nie docenia prawdziwego piękna. To znaczy on uważa, że jest jedyne prawdziwe piękno. Problem z tym kotem jest właśnie taki. Więc przeosomiasta książka od Stevie'ego i mega, naprawdę mega a, wizja od Fiszelki, od Kadi. Jesteście cudowni, wiecie, rozpieszczacie mnie to raz, jest mi naprawdę miło, jest mi głupio i <laughs> jesteście super. Wzruszyłem się trochę. Dobra, nieważne. Jest super. Dziękuję wam bardzo. Zrobiło mi się cieplutko tutaj prosto w moje miał miał. I słyszymy się, jak dobrze pójdzie, jeszcze dzisiaj na Discordzie, czyli z wami jeszcze wczoraj na Discordzie, to znaczy z mojej perspektywy, ale jeszcze dzisiaj, jak dobrze pójdzie, też się usłyszymy, więc nie, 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 dzisiaj kiedy oglądacie ten filmik, mnie wieczorem nie będzie, więc wczoraj się słyszymy z waszej perspektywy, a dzisiaj mnie zapewne nie będzie, nie uda mi się być, więc ja. Ludziska, muchas gracias. Widzimy się przy następnej okazji. Niech moc będzie z wami i życzę wam tak świetnych giftów, jak ja dostałem, bo to jest naprawdę kozackie i jestem zdumiony, jak bardzo genshinowe i jak bardzo super to jest, więc jak wymyślę, jak to jakoś ym, wyeksponować za moimi plecami, gdzie by to mogło stać, to by gdzieś tam wylądowało, bo żal mi na tym stawiać kubeczek, to jest za ładne. To jest za śliczne, żeby na tym kubeczek stawiać. Ja będę to trzymał jakoś, może tak uchylone, czy jakoś tak, wiecie, to na zasadzie tak jak jajko Fabergé. Na miękko, na twardo, gdzieś się postawi, żeby wyglądało ładnie. Miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, do następnego, hej!